Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Karolina i zapraszam Was na kolejny vlogmas. My się z Wami witamy, a ja biegnę szykować się na zajęcia online. Mamy dzisiaj poniedziałek, więc pracowity dzień przede mną. Zobaczymy, czy w ogóle uda mi się zebrać jakiś materiał na tego vloga, ponieważ w poniedziałki z reguły głównie siedzę przed komputerem. Ale zabieram Was dzisiaj ze sobą i zaczynamy. Moje stanowisko na zajęcia online tak się prezentuje. Dwa podręczniki, a właściwie podręcznik i skrypt, laptop, przybory do pisania. Tu jest woda, mój notatnik, zaraz sobie coś tam zaplanuję i duża kawa, bez tego by się nie obeszło. Zaraz mam jakieś mini kolokwium, a potem myślę, że przyjdzie czas na śniadanko, bo jestem już mega głodna i zastanawiam się, czy mam ochotę na owsiankę czy omleta. Widzieliście, jak wczoraj na vlogu mm, odbierałam wielką paczkę i przyszedł taki piękny dom piernikowy. Niestety przyszedł połamany i nie możemy go złożyć, a to był jeden z punktów na mojej świątecznej bucket liście i szczerze mówiąc nie wiem e, teraz co zrobić, bo serio chciałam go udekorować. Kupiłam wszystko do dekoracji, a z domu nici. Zobaczcie, próbowaliśmy to skleić, ale niestety jedna część tego nie wytrzymała. Drugą faktycznie się udało uratować, ale ta jest cała rozwalona, a bez niej dom nie istnieje. Witam się z Wami w przerwie między zajęciami. Jest godzina jedenasta dwadzieścia, ja na razie nie jadłam jeszcze śniadania, ponieważ miałam najpierw takie wymagające zajęcia, potem miałam mini kolokwium i potem dalej zajęcia, więc dopiero teraz zabieram się za śniadanko i właśnie zastanawiam się, co to takiego będzie.
Ale myślę, że pójdziemy na łatwiznę i będą to jakieś szybkie placuszki bananowe może. Jedno jajo, jeden banan do miseczki i wszystko razem rozgniatamy widelcem. Można to zrobić w formie placuszków, ale ja chyba dzisiaj nie mam czasu, więc po prostu zrobię jeden większy omlet i zaraz się widzimy, jak pewnie będę jadła, a potem będziemy razem szykować prezent handmade, o którym mówiłam we wczorajszym vlogu. Do tego banana i jajka dodam trochę mąki owsianej, trochę proszku do pieczenia, żeby ładnie wyrosło. Jak będzie za gęste, bo mąkę wsypałam na oko, to dodam trochę wody. Wszystko usmażę i będzie pycha. Tu mam jakąś resztkę cukru waniliowego, też możemy dodać. Proszek, woda i gnieciemy. Można by było oczywiście użyć do tego blendera, ale jest to niepotrzebne brudzenie. Łyżka też... Łyżka. Fajną masz łyżkę, Karolina. Widelec też się jak najbardziej przyda, a przy tym e, kawałeczki banana będą bardzo dobrze wyczuwalne. Może w którymś z kolejnych filmów pokażę Wam jeden z e, pysznych e, przepisów na śniadanie, właśnie takich bardziej zimowych, i będzie to omlet a la ciasto marchewkowe. Jest mega, mega pyszny. Możecie dać znać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć taki przepis. Jest potrzebne mega mało składników, a smak jest naprawdę zabójczy. Ja usmażę na oliwie z oliwek, czasem smażę też na oleju kokosowym, ale dzisiaj jestem zbyt leniwa i nie mam za dużo czasu. Tak więc szybko podsumowując, do tego omleta potrzebny jest banan, jedno jajko, odrobina mąki, odrobina wody, proszek do pieczenia i trochę oleju. Wszystko razem mieszamy, olej wylewamy na patelnię i smażymy z obu stron, aż ładnie nam wyrośnie. To jest mega szybkie śniadanie i zawsze się sprawdza, bo możemy dodać coś pysznego na górę i zawsze uzyskamy każdy smak, na który mamy akurat ochotę. Mój omlet się smaży, a ja szybciutko robię kolejną porcję dla Adasia. Do omlecika dodam sobie jedną pomarańczę, żeby było bardziej świątecznie. Niestety takie jest życie i mój omlet odrobinę się rozpadł. Tak się prezentuje moje poniedziałkowe śniadanko. Rozwalony bananowy omlet ze skyrem i do tego pomarańczka. Możemy zaczynać. I tak, ja nazwałam ten prezent prezentem handmade, ale teraz tak sobie uświadomiłam, że to nie do końca będzie prezent handmade. Hmm. Nie wiem, jak to nazwać, bo nie będziemy nic majsterkować, ale nie jest to kupiona rzecz, tylko będziemy robić ją sami.
I tak, będzie to taki piękny słoik z najróżniejszymi złotymi myślami w środku. Ja podaruję taki prezent jednej z najbliższych mi osób, jednej z moich najlepszych przyjaciółek. I mam nadzieję, że taki prezent sprawi, że poczuje się ona lepiej i że przez cały rok będzie o mnie pamiętać. I zrobię trzysta sześćdziesiąt pięć karteczek na cały przyszły rok i zrobię jeszcze kilka na te ostatnie dni grudnia, czyli zostanie mi około tydzień grudnia, tak chyba równy tydzień, e, więc zrobię ponad trzysta siedem, trzysta siedemdziesiąt karteczek około. Mam nadzieję, że mi się uda. I teraz tak, taki słoik kupiłam w Nanu Nana. On mi się mega spodobał. E, uznałam, że wszystko będzie z niego mega łatwo wyciągać, a poza tym dużo rzeczy się w nim zmieści, ponieważ ja prócz karteczek chciałabym umieścić tam na przykład jakieś cukierki e, i na przykład może jakieś nasze wspólne zdjęcia albo coś takiego. Oczywiście wszystko wywołane w malutkich formacikach, aby się tutaj idealnie zmieściło. E, I na koniec zrobię do tego taką ala instrukcję, jak takiego słoika używać, co z nim robić i jak to wszystko działa. Zabieram się do pracy i zaczynam od wypisania wszystkich myśli, które chciałabym umieścić w tym słoiku. Ok, ja stworzyłam sobie dokładnie sto osiemdziesiąt sześć komórek, co w e, podwojeniu daje trzysta siedemdziesiąt dwie komórki, a to są właśnie wszystkie dni, na które chcę stworzyć daną złotą myśl i będę sobie teraz po kolei w każdą krateczkę coś wpisywać. Ok, ja już e, zrobiłam część mojej listy. Całą listę będziecie mogli znaleźć może w jednym z moich postów na Instagramie albo w moim wyróżnionym Instastory. Na pewno wyróżnię Wam to gdzieś, e, gdy już cała lista powstanie. A teraz zabieram się za pokazanie Wam, co teraz zrobię z tą już gotową częścią. Mój plik puszczam do druku i zabieramy się do dalszej części pracy. Na razie wydrukuję tylko jedną stronę, bo tylko jedną zapisałam, ale tak jak powiedziałam, będziecie mogli zobaczyć na przykład na moim Insta, jak wyglądała cała moja lista, czyli trzysta siedemdziesiąt dwie złote myśli.
Drukujemy. Mamy naszą listę. Tu jest pięćdziesiąt osiem złotych myśli. Całkiem dobrze mi już poszło. I teraz wybiorę sobie jedną z kolorowych kartek. Będę się starała wybierać takie kolory, jakie mm, ta osoba lubi. Nie chcę mówić dla kogo, e, dla której z moich przyjaciółek to jest prezent, ponieważ wiem, że wszystkie, a na pewno większość z nich mnie ogląda. Jednak chciałabym, żeby miała ona niespodziankę, gdy taki prezent ode mnie dostanie. E, biorę klej, przyklejam całą karteczkę i zabieram się za nic innego jak wycinanie. E, ja zdecydowałam się poprzyklejać moje złote myśli na inną kartkę, aby nie prześwitywały one, gdy będą w słoiku, wtedy będzie taka większa radość z rozwiązywania karteczek. Na samym początku wybrałam takie naprawdę błahe myśli, coś w stylu myślę o tobie, pamiętaj, że jestem dla ciebie, uśmiechnij się, albo to będzie dobry dzień, lub y, zjedz kawałek czekolady. Myślę, że są to takie rzeczy, mm, które na przykład w jakimś gorszym dniu naprawdę mogą poprawić humor. Powinnam teraz chwilę poczekać, aż to wszystko ładnie wyschnie, więc może poczekam, popodklejam jeszcze końce, żeby na pewno tu się wszystko pięknie skleiło. Pamiętajcie, że taki prezent możecie podarować każdemu, nie tylko kobiecie. To, że ja się zdecydowałam, że taki prezent ode mnie otrzyma osoba płci żeńskiej, to wcale nic nie oznacza. Faceci też się na pewno ucieszą z takiego prezentu. Z tego, co dobrze pamiętam, ja mojemu chłopakowi zrobiłam kiedyś taki kalendarz adwentowy i były tam dwadzieścia cztery cytaty, a właściwie dwadzieścia cztery myśli, za co go kocham. I to też była mega fajna sprawa. Z tego co wiem, podobał mu się taki prezent, więc oznacza to, że faceci też lubią czasem coś miłego przeczytać. Zobaczcie, po tej stronie nic nie widać, a tu mamy super myśli. Teraz tylko muszę je w jakiś ładny sposób powycinać. Może dam temu chwilę, aby faktycznie wszystko się ładnie przykleiło, żeby nic nie zniszczyć. Widzimy się za chwilę. Pierwsze karteczki zostały wycięte. Dopiero teraz pomyślałam o tym, że wydrukowałam je mega cieniutkie. Chciałam je obwiązać wstążką, ale w takim wypadku będzie to chyba bez sensu i po prostu je pozaginam. Myślę, że też będą spoko wyglądały. I zabieram się za dalsze wycinanie. Ok, wycięłam dopiero kawałek mojej listy, ale teraz pokażę Wam, o co mniej więcej mi chodzi. Składamy taki paseczek Na pół, o tu mi jeszcze wypadło trochę kleju, co oznacza, że nie do końca się skleiło, więc może jeszcze powinnam poczekać. I taką karteczkę wrzucamy do naszego słoiczka. Zobaczcie, ma to swój pewien urok. Taka mała przywiązana karteczka, wrzucam ją i zaginam kolejną. I co? I tą też postaram się może przywiązać. Ja do tego słoika chcę powrzucać jeszcze ulubione słodycze, tak aby prócz takiego mentalnego, dobrego samopoczucia, mój prezent niósł też odrobinę dziecięcego szczęścia. O, zobaczcie, i tak wygląda nasza karteczka. Myślę, że jest to mega super sprawa. Zaraz utnę jeszcze trochę te, o, żeby nie sterczały tak bardzo. No i co? Jest to na pewno żmudna robota, bo dużo czasu spędzę na właśnie składaniu i jeśli faktycznie się zdecyduję, przewiązywaniu tych karteczek, ale pomyślcie o tym, jak wielką radość taki prezent może sprawić. Myślę, że zarówno najlepsza przyjaciółka, jak i babcia, jak i koleżanka z pracy czy ze, ze szkoły, jak i mama oczywiście, tata, chłopak narzeczony, mąż, no mogę tutaj wymieniać, każdy się ucieszy z takiego prezentu. Tylko nie ten kot! Tylko nie ten kot, bo ten kot to tylko lubi fotele drapać. Zabieram się, nie gadam. Jak y, osiągnę efekt bliżej końcowego, to na pewno Wam nagram. Mam nadzieję, że będzie to już dzisiaj i już dzisiaj będę mogła Wam pokazać, jak wygląda mój efekt końcowy. A nawet jeśli nie uda mi się w dzisiejszym vlogu pokazać Wam, jak to wygląda, to pamiętajcie, że do tego nie potrzeba jakiejś większej filozofii. Napiszcie po prostu na karteczkach to, co chcielibyście tej osobie przekazać i co codziennie mogłoby jej polepszyć humor. O, i teraz wstążeczka się kotkowi podoba. No ja rozumiem, bo ona taka błyszcząca. No i nie wiesz, o co chodzi teraz, że tak piszczy brzydkie. Skończyłam właśnie wycinać pierwszą część, pierwszą stronę moich złotych myśli i chciałam powiedzieć, że jest to prezent, który może wykonać naprawdę każdy. Potrzeba do niego jedynie słoika, a tak naprawdę nawet ten słoik nie jest konieczny, ponieważ złote myśli można umieścić w jakimś ozdobionym kartonie. Drukarka też nie jest potrzebna, ponieważ złote myśli można napisać własnoręcznie i będzie to wtedy jeszcze lepsza sprawa. Jest to prezent niskobudżetowy, a przy okazji naprawdę możemy komuś pokazać, jak bardzo nam na nim zależy, jak ważną dla nas jest osobą i poprawić mu każdy dzień w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Także mam nadzieję, że ktoś skorzysta z mojego pomysłu i że takie prezenty handmade robione prosto od serduszka Wam się podobają i też znajdą się pod Waszą choinką. I tak się prezentuje dzisiejszy obiadek. Spaghetti z papryką i trochę sera.
My z Izikusiem zajadamy sobie kolacyjkę. Jak widzicie, ktoś mi tu ukradł kawałek szynki dosłownie z talerza. Zajadamy sobie. Ja mam kanapeczkę z pomidorkiem i do tego herbatkę. Taką mamy herbatkę. Zabieram się za jedzenie, potem jeszcze trochę pracy, a potem zabieram się znowu za kontynuację mojego prezentu. Okej, witam się z Wami już po pewnym czasie. Ja popracowałam, porobiłam to, co musiałam. Zrobiłam też quiz na Instagramie, więc jeśli następnym razem macie ochotę wziąć w takim udział, to koniecznie wbijajcie mój Instagram livewithkaro. A teraz zabieramy się za kontynuację e, mojego prezentu handmade. E, ja dopisałam już sobie kilka sentencji, zaraz wydrukuję kolejną kartkę. I kupiłam też cukierki krówki. Uznałam, że to będą najlepsze cukierki do tego typu prezentu, ponieważ w nich w środku też jest sentencja. Więc gdy ktoś będzie wyciągał karteczkę, to będzie mógł przeczytać jakąś złotą myśl i na samej krówce też będzie złota myśl, więc będzie to podwójna radość. Wrzucę je tu do środka. E, I teraz tak, niektóre karteczki e, przewiązałam taką wstążeczką, ale nie wszystkie, ponieważ jest to mega dużo roboty i uznałam, że nie każda karteczka musi być e, przewiązana. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu z kolejnymi mm, wydrukowanymi partiami sentencji, ale jak na razie część jest przewiązana, część nie. W moim słoiku jest prawie sześćdziesiąt sentencji, dokładnie pięćdziesiąt osiem. I teraz część z tych znowu wrzucę, a część zabiorę się za przywiązanie wstążeczką. Co to tu mi się majta, mogę wiedzieć? Otwieramy kalendarz. Ja już znalazłam, siódemeczka jest tutaj. Otwieramy. Okidoki, mój misiaczek wyciągnięty. Ja sobie hmm, zostawię go sobie na jutro. Jutro zjem dwa. Zostawię go sobie na jutro do kawki, a teraz idę jeszcze szybko powycinać i pokażę Wam, na czym zakończyła się moja dzisiejsza praca nad tym prezentem. I myślę, że w którymś z kolejnych vlogmasów zupdate'uję Wam, jak już będzie cały gotowy ten prezent. Kupię jeszcze jakąś przepiękną wstążeczkę do obwiązania tego i będzie idealnie. Pokażę Wam, jak to wygląda na tę chwilę. Nie skończyłam jeszcze, ale zobaczcie, że w słoiku robi się coraz bardziej kolorowo. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy te kolorowe karteczki były dobrym pomysłem, ale Ale przynajmniej słoiczek jest taki wesoły. Koniecznie dajcie znać, co Wy sądzicie o takich prezentach handmade, czy lubicie robić takie rzeczy. Dajcie też znać, czy uważacie, że taki słoik dobrych myśli to dobry prezent na najbliższe święta. Ja myślę o tym, że nadchodzi rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a że dwa tysiące dwudziesty nie obdarował nas zbyt dużym dobrem. No to taki słoik dobrych myśli na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok może się przydać. Jeśli taki luźny vlog połączony z pomysłem na prezent na najbliższe Boże Narodzenie Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Będzie mi też mega miło, jeśli napiszecie coś w komentarzu i mam nadzieję, że do zobaczenia jutro. Cześć!